Mamy takie zadanie. Oblicz pole podstawy, pole powierzchni bocznej, pole powierzchni całkowitej oraz objętość graniastosłupa o wymiarach przedstawionych na rysunku. Mamy tu przedstawiony rysunek. Ja jeszcze tutaj obok, żeby ułatwić zadanie, może części z Was to ułatwi, wkleję siatkę, czyli tak jakbym go rozłożyła, jak on będzie wyglądał. Wkleiłam już taką siatkę troszkę w pomniejszeniu, bo nie jest nam potrzebna większa i zobaczcie, jak wygląda ten graniastosłup. Ten graniastosłup ma tak górną i dolną podstawę. Widzicie, to są trapezy. Ma ścianę boczną, tą taką największą i potem kolejno ściany tu inne i to są wszystko prostokąty. To bardzo powinno ułatwić Wam obliczanie zadania. Każdą z tych ścian pokoloruję na inny kolor i tylko dopiszę tu jeszcze wszystkie te cyferki, żebyście wiedzieli, jak to potem liczyć. Więc popatrzmy. Najpierw zacznę od tego, że najdłuższy z boków ma jedenaście, a więc ja tutaj będę wpisywała bez jednostki, żeby na tym rysunku malutkim było dobrze widoczne. Tu jest jedenaście. Następnie na górze jest trzy. Na boku jest pięć, na drugim boku jest cztery. Przeniosłam te wymiary z tego rysunku. osiem jest tutaj. Tu jest trzy i pół. I teraz ta ściana łączy się z tą, czyli tu musi być pięć. Kolejna to jest ta, powinna się łączyć z tą, bo jak będziemy składać, to właśnie w ten sposób będą wyglądały łączenia. A ta powinna łączyć się z tą. Dlatego te wymiary, wymiary wyglądają w ten sposób. Teraz ósemka to wszystkie te tutaj, czyli tu jest ósemka i tu też jest ósemka i jeszcze tu jest ósemka i jeszcze tu jest ósemka. Tak jakbyśmy chcieli te wymiary nanieść, to tak to wygląda. Teraz mogę pokolorować każdą z tych ścian i zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Ściany pokolorowałam na różne kolory, nie pokolorowałam wszystkich, dlatego że chcę też tutaj nanieść na ten złożony część tych właśnie kolorów. A więc zacznę od pomarańczowego koloru i tym pomarańczowym kolorem pokoloruję ścianę pięć na osiem. To jest ta ściana. Teraz trzy na osiem to jest moja ściana niebieska, to jest ta ściana i została mi ściana żółta, to jest ta ściana. Nie pokolorowałam tej ściany największej, ponieważ jak tą pokoloruję tutaj największą ścianę, to otrzymam zamazanie tego całego rysunku. Nie będzie widać tego wszystkiego. I teraz przejdę do obliczeń. Część z Was pewnie już jest uczona w ten sposób pisać dane, szukane, I wzór. I teraz po kolei, co w danych wypiszę. W danych wypiszę zgodnie z literkami znajdującymi się tutaj na takiej pomocy matematycznej, czyli na wzorach jakby, bo będzie nam łatwiej. Czyli B to będzie literka ta tu, czyli B to trzy metry. A to ta tu, czyli jedenaście. Oczywiście możecie zupełnie inaczej nazwać sobie te literki, to nie jest problem. Ja natomiast przedstawiłam tutaj wzór, żeby było Wam łatwiej po prostu. I kolejno C cztery metry, D pięć, tu, tak, pięć metrów i jeszcze H, małe h, uwaga, trzy i pół metra, a duże H to jest wysokość naszej bryły, to każda z tych linii, czyli u nas osiem. Czyli duże H jest ósemką i jak to zapamiętać? Zapamiętać to należy w ten sposób, że duże H to zawsze wysokość, czyli łączy nam podstawę górną z podstawą dolną. Podstawa górna jest tu, tu jest dolna, łączy je ósemka, a więc na pewno wysokość to jest H duże, czyli osiem metrów. Teraz przejdźmy dalej. Przejdźmy do tego, czego szukamy. Oblicz pole podstawy. Pole podstawy. Oblicz pole powierzchni bocznej. P B. Oblicz pole powierzchni całkowitej i objętość. Tak kolejno, czego szukamy. I teraz we wzorach. Najpierw przejdziemy do wzoru na pole podstawy. Wzorem na pole podstawy to jest podstawa, czyli trapez. Tu widzicie trapez, tu widzicie trapez. Jak liczymy pole trapezu? trzy plus jedenaście, bo to są te podstawy, czyli u nas A plus B mnożymy przez wysokość naszego trapezu i dzielimy na dwa. To jest wzór na pole podstawy. Teraz wzór na pole powierzchni bocznej będą dwa takie. Albo ten, który tu przedstawiłam, czyli obwód podstawy razy wysokość, albo drugi wzór jest taki, że możemy policzyć pole każdej ze ścian. Pole jeden plus pole dwa plus pole trzy i plus pole cztery. Pokażę Wam dwoma sposobami to pole powierzchni bocznej. No i jeszcze zostaje nam pole całkowite, to dwa razy podstawa górna i dolna, czyli dwie podstawy i jeszcze pole powierzchni bocznej, bo pole całkowite to wszystko. Pole boczne to tylko te prostokąty tutaj, tak? Pole podstawy to tylko trapezy. Jeden trapez, bo pole podstawy to jeden trapez. Dobrze.
No i objętość to pole podstawy razy wysokość. Już tu wszystko zapisałam, co powinnam mieć. Przechodzę do obliczeń. Obliczam pole podstawy. Pole podstawy równa się, czyli górny plus dolny, a więc trzy plus jedenaście razy wysokość, czyli razy trzy i pół, tak? I wszystko to dzielę na dwa. To się równa trzy plus jedenaście, czyli czternaście razy trzy i pół dzielone na dwa. Czternastkę z dwójką skrócę przez dwa i otrzymam, że mam siedem razy trzy i pół. I mogę wykonać sobie działania pomocnicze, powiedzmy gdzieś na boczku, trzy i pół razy siedem. siedem razy pięć, trzydzieści pięć i trzy dalej. trzy razy siedem, dwadzieścia jeden i jeszcze ta trójeczka, czyli dwadzieścia cztery. Ponieważ jedno miejsce po przecinku, to od tyłu odliczam jedno miejsce, a więc cały wynik to dwadzieścia cztery i pół, uwaga, metrów kwadratowych, bo to pole, każde pole liczymy w jednostce kwadratowej, tak? No to teraz dalej. Pole powierzchni bocznej. Możemy zrobić sposobem pierwszym lub sposobem drugim, ale zrobimy oboma. Najpierw zrobimy pierwszy sposób, czyli pole powierzchni bocznej. Wzór to jest obliczenie najpierw obwodu podstawy, a więc zanim to napisałam, mogłam najpierw obliczyć obwód podstawy, byłoby mi łatwiej. Czyli policzę tu obwód podstawy. Obwód podstawy to jest dodawanie wszystkich boków, czyli wszystkie te tu dookoła dodaję, czyli co? cztery, trzy, pięć i jeszcze jedenaście. cztery i trzy, siedem i pięć, dwanaście i jedenaście, dwadzieścia trzy metry. I teraz pole boczne to te dwadzieścia trzy razy wysokość, tak? Razy wysokość h, a wysokość h to osiem, czyli dwadzieścia trzy razy osiem. No i teraz dwadzieścia razy osiem to sto sześćdziesiąt, a osiem razy trzy dwadzieścia cztery, czyli mamy sto osiemdziesiąt cztery. Zawsze możecie sprawdzić oczywiście pisemnie, jeśli nie jesteście pewni, czy wykonaliście prawidłowo obliczenie. Zawsze warto sprawdzić, tak? Dlatego, że możemy gdzieś się pomylić i mógłby powstać błąd. sto osiemdziesiąt cztery oczywiście metry kwadratowe. To był pierwszy sposób na policzenie pola powierzchni bocznej, jest zupełnie inny i do niego wykonamy obliczenia pomocnicze, czyli najpierw policzymy P jeden. I to będzie P jeden. Pole prostokąta P jeden. jedenaście razy osiem to osiemdziesiąt osiem metrów kwadratowych. P dwa. P dwa to będzie ta ściana. P dwa to będzie pięć razy osiem.
czyli czterdzieści metrów kwadratowych. P trzy. P trzy to będzie ta ściana. trzy razy osiem, dwadzieścia cztery metry kwadratowe. I ostatnie P cztery, to P cztery to jest cztery razy osiem, czyli trzydzieści dwa metry kwadratowe. I teraz co mówi wzór? Dodać wszystkie. A więc drugim sposobem liczone pole powierzchni bocznej dodajemy wszystkie te, które wyliczyliśmy, czyli osiemdziesiąt osiem dodać czterdzieści, dodać trzydzieści, dwadzieścia cztery najpierw, dodać dwadzieścia cztery i dodać trzydzieści dwa. No i to się równa. No i teraz musimy po kolei dodawać. Albo sobie ułatwiamy i liczymy to po prostu pisemnie. Oczywiście nie używamy do tego kalkulatora. Kalkulatora to tylko wtedy, gdy chcemy sprawdzić. No to tak, osiemdziesiąt, ja będę liczyła tylko dziesiątki. osiemdziesiąt i czterdzieści, sto dwadzieścia i dwadzieścia, sto czterdzieści i trzydzieści, sto siedemdziesiąt już mam. I teraz będę liczyła jedności. osiem i cztery to mamy dwanaście i dwa, czternaście. Mieliśmy sto siedemdziesiąt i czternaście, czyli mamy sto osiemdziesiąt cztery metry kwadratowe. Musiało wyjść identycznie, bo jakimkolwiek sposobem byśmy tego nie policzyli, to też musi być tak samo. Przejdziemy do pola całkowitego. W polu całkowitym zrobimy według wzoru dwa razy pole podstawy i jeszcze pole powierzchni bocznej. Dwa razy pole podstawy, które policzyliśmy dwadzieścia cztery i pół i dodać pole boczne, czyli sto osiemdziesiąt cztery. Zawsze sprawdźcie, czy wszystko macie dobrze zapisane i możemy dopiero wykonywać. dwadzieścia cztery i pół razy dwa to jest czterdzieści dziewięć i dodać sto osiemdziesiąt cztery. To się równa dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści trzy metry kwadratowe, tak? Zawsze sprawdźcie ten wynik. Każdy się może mylić, ja również się mogę pomylić, tak? Dobrze, mamy już policzone pole całkowite, przejdziemy do objętości. A objętość to pole podstawy razy wysokość, można też tak zapisywać, można od razu cyferkami, jeśli tam ładnie tutaj wszystko zostało umieszczone. Pole podstawy to dwadzieścia cztery i pół i razy wysokość, a wysokość to osiem. No i oczywiście można to wykonać pisemnie, chyba łatwiej jednak, jeśli są to ułamki dziesiętne.
osiem razy pięć, czterdzieści cztery dalej. cztery razy osiem, trzydzieści dwa i cztery, czyli trzydzieści sześć i trzy dalej. dwa razy osiem to szesnaście i trzy, dziewiętnaście. No i ktoś by powiedział, że to jest tyle. Nieprawda. Pamiętajmy, że jest miejsce jedno po przecinku, czyli od tyłu odmieszamy jedno miejsce, a więc wyszło mi sto dziewięćdziesiąt sześć. No i teraz oczywiście uwaga, sto dziewięćdziesiąt sześć czego? Metrów? Nie. Metrów kwadratowych? Nie. Jakich? Metrów sześciennych. Dlatego, że objętości zawsze będą w metrach sześciennych. Tak jak pola zawsze w kwadratowych, tak objętość w metrach sześciennych. I to wszystko, jeśli chodzi o to zadanie. Dziękuję.